La ambición ahora es mi consejera. Cueste lo que cueste, me levantaré. usted que valgo mucho y ahora cobraré. Castillo, dinero. I już nie mam Twojej matki. Nie zniósłbym, gdyby i Tobie coś się stało. Niech Bóg macie w opiece. Wyjdziesz z tego. Wszystko będzie dobrze. Nie ma twardszych poduszek? Mamy tylko te. Za takie pieniądze powinny być lepsze warunki. Poproszę jeszcze jedną, oczywiście. Drugą. Dobrze. Dzięki wypadkowi będziemy spać lepiej niż w domu. Poprosiłam też o jedną dla ciebie. Arturo Portilla miał wypadek z jedną ze swoich licznych zdobyczy, Valerią Sanchez. Wszędzie o tym piszą. Tu też. A jeśli dowiedzą się, że to córka służącej, śmiej się. Kawy. Dzień dobry. Wszędzie piszą o Arturze. W gazecie też. Nowy skandal. Zjedzmy śniadanie i chodźmy do niego. Dzień dobry. Dzień dobry. Lepiej nie czytaj. Val? Val? Nie ruszaj się. Gdzie mama? Poszła do domu po ubrania. Niedługo wróci. Co się stało? Miałaś wypadek. Jechała się samochodem z Arturem. Jak on się czuje? Nie ruszaj się. Nic nie wiem. Chcę go zobaczyć. Nie możesz wstawać. Chcę wiedzieć, jak się czuje. Nie chcę, żeby coś ci się stało. Arturo przeszedł operację. Co? To było konieczne. Jak się czuje? Jego stan jest stabilny. Zaprowadź mnie do niego. Pomóż mi. Teraz słyszę lepiej. Przekładam naszą kolację. Daj znać. Dziękuję. Przepraszam. Pan jest synem Luisa Porti. Potrzebuje pani czegoś? Jak się czuje pański brat? Dobrze. Całą noc się o niego modliłam. Bardzo dziękuję. Martwię się o niego. Znamy się? Znam was od wielu lat. Już czas, żebyście wiedzieli, kim jestem i poznali prawdę. Nie rozumiem. Znam was od dawna. Pracowałam w firmie Portilla przed Waszym narodzeniem. Dlatego martwię się o pańskiego brata. Chcę wiedzieć, jak się czuje. Już lepiej. Tato? Co się stało? Jestem przed szpitalem. Natknąłem się na dziennikarza. Z kim rozmawiałeś? Jakaś pani. Chciała wiedzieć, jak się czuje Arturo. Co jej powiedziałeś? Że dobrze. Powiedziała coś? Pracowała w firmie. Dlaczego się denerwujesz? Może to dziennikarka. Nie chcę więcej kłopotów. Idę do twojego brata. Proszę uważać. Dziękuję. Dziękuję Boże. Dziękuję za uratowanie go. Ostrożnie. Uważaj na to, już jesteśmy. Już mu nic nie zagraża. Zrobimy badanie krwi, żeby wszystko sprawdzić. Dziękuję doktorze. Dziękujemy. Radzę poszukać pomocy. Pacjent był nietrzeźwy. Mogło dojść do tragedii. Wiem. Zrobię co mogę. A ta młoda dama? Miała szczęście. Niedługo wychodzi. To dobrze. Dzięki Bogu. Będę panów informował. Dziękuję. Nie wiem, co zrobić z twoim bratem. Mógł źle skończyć. Najważniejsze, że oboje są ceni. Dzięki Bogu. Obiecuję, że Ci pomogę. Dziękuję, synu. Chciałam powstrzymać go przed jazdą po pijanemu. Co ci jest? Nic. Nie powinnaś była wstawać. Wracamy. Pomocy. Oddychaj. Już mi przeszło, zakręciło mi się w głowie. Usiądź. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Pomoże mi Pan? Dziękuję. Późno przyszłaś. Daj mi spokój. Myślałam, że zachowasz odrobinę godności i nie przyjdziesz, ale ty jej nie masz. Nie wiem, o czym mówisz. Był z inną, kiedy zdarzył się wypadek. Dlatego nie rozumiem, co tu robisz. Przyszłam do Kamili. Ona nie miała wypadku. Nikt ci nie uwierzy. Nie muszę ci się tłumaczyć. Nikt nie żąda wyjaśnień, ale posłuchaj mojej rady. Twoja obsesja na punkcie Artura cię zniszczy. Kochanie, jak się czujesz? Przyszła się do Artura? Powiedziałem coś nie tak? Biedaczka jest w złym stanie. Dziękuję. Gdzie moja córka? Nie wiem. Jak to? Co to za miejsce? Myślę, że zabrano ją na badania. Nie płacą ci za myślenie. Mów, gdzie moja córka, bo będzie skandal. Mamo, co się stało? Słychać Twoje krzyki na korytarzu. Przestraszyłam się, gdzie byłyście. Chciałam się przejechać. Masz mi wiele do wyjaśnienia, co robiłaś w samochodzie tego chłopaka. Valeria jest zmęczona. Miała siłę na spacer. Pan Portilla, pani szuka. Jeszcze nie skończyłam. Co za wszystko? Juan? Synu, dzwoni telefon. Odbierz. Jesteś w domu? Słucham? Nareszcie. Stało się coś złego? Przeciwnie. Cieszę się, że cię słyszę. Ja również. Kiedy wyjeżdżasz? Kiedy urodzi się twój wnuk? Już tu jestem. Juan ci nic nie powiedział? Nie. Wyjechałaś? Nie powiedział ci, że szukałam zastępstwa do domu Portillów? Nie. Jak to? Przecież poleciłaś kogoś. Co? Juan powiedział, że poleciłaś panią García. Panią García? Panie Portilla? Proszę usiąść. Dziękuję, nie trzeba. Jak się czuje Baleria? Jest przygnębiona. Nie ma na nic siły. Wkrótce zostanie wypisana. Wygląda bardzo źle. Jest słaba. Nie czuje się dobrze. Tu są najlepsi lekarze. Mówią, że nic jej nie dolega. Proszę się nie martwić. A jeśli będą komplikacje? Nie sądzę. W razie potrzeby, wie pani, gdzie mnie znaleźć. A druga córka? Chyba Mara. Jestem jej wdzięczna. Dała krew mojemu synowi. Jest cudowna. Nauczyłam ją pomagać bez oczekiwania niczego w zamian. Nie zapomnę tego, co zrobiła dla Artura. Nauczyłam ją tego. Choć mamy mało. Chętnie się dzielimy. Mogę o coś spytać? Proszę. Dlaczego mój syn i pani córka byli razem? Nie mam pojęcia. Myślałam, że pan mi powie. Arturo jest inny. Pewnie córki wszystko pani mówią. A może nie chce mi pani powiedzieć. Jeszcze z nią nie rozmawiałam. Rozumiem. Mnie też bardzo martwi, dlaczego byli razem. Zostawmy to. Zapłaciłem rachunek. Dziękuję. Proszę wyjść tylnymi drzwiami. Dlaczego? Dziennikarze czekają na zewnątrz. Moja rodzina ucierpiała z powodu skandalu. Rozumie pani. Tak, tak. Później porozmawiamy o pani pracy. Dobrze. Do widzenia. Nowy skandal Artura Portii. Ja ją poleciłam. Juan powiedział, że ją cenisz. Tak powiedział? Powiedział, że jej ufasz. To poważna sprawa. A gdyby coś się stało? Ci ludzie mają władzę. Znam ją. Jest moją sąsiadką. Czyli Juan powiedział prawdę. Tak, znasz go. Chciał jej pomóc. Nie mógł być tak nieodpowiedzialny. Skądże? Pani Garcia pracuje u portiów. W porządku, na razie. Co tu robicie? Czekamy na portiję. Poważnie? Ale co? Nic. Podobno dziewczyna, która jechała z jego synem, zostanie dziś wypisana. Wyprowadzą ją tylnymi drzwiami. Przepraszam, muszę wracać. Kręci mi się w głowie. Nie mogę w to uwierzyć. Dobrze, że jesteś. Nie zostawiłabym cię samej. Jaką się czuję? Dużo lepiej. Wkrótce wyjdzie. To dobrze. Wszędzie o tym piszą. Kim ona jest? Lepiej to zostawić. Kim jest Valeria? Zostaw to. Nie wiadomo, co z nią robił. Nie pozwolę odebrać sobie Artura. Muszę wiedzieć, kim ona jest. Nie rozumiem, dlaczego woli ją, skoro ma ciebie. Czyli wiesz, kto to jest. Zjedz. Nie jestem głodny. Musisz coś jeść. Ale... co? Bałem się, że coś się stało Arturowi. Tęsknię za Cecilią. Gdyby była ze mną, nic by się nie stało. Synowie cię kochają i bardzo cię potrzebują. Nią wszystko było lepiej. To nie wszystko. Rosio rozmawiała z Nikolasem. Zrobiłem wszystko, żeby odsunąć ją od rodziny. Zachowaj spokój. Nie chcę, żeby coś ci się stało. Ostatnio tyle się działo.

Dlaczego nie powiedziałaś, że spotykasz się z Arturem? Znam go z siłowni, to nic ważnego. Jechałaś z nim samochodem. Był pijany. Bałam się o niego. Dobrze, że jesteście. Co to za minę? Chcemy już iść.